Flawless Skin to podkład dla cery wymagającej. Świetny podkład dla osoby, która chce wzmocnić skórę, może po jakichś czynnikach, które ją osłabiły, albo po prostu prewencyjnie działać, wzmacniać i pielęgnować, również w makijażu, jako kolejny krok pielęgnacyjny poprzez aplikowanie podkładu. Jest to świetna propozycja dla osób, które cenią pielęgnację w makijażu. Ponad 70% to właśnie pielęgnacja marki Dr Irena Eris. Podkład nawilża, regeneruje, ponieważ mamy tutaj proteiny i peptydy oraz wyciąg z pestek migdału, który powoduje, że po całym dniu noszenia takiego makijażu skóra jest miękka, gładka i nawilżona. Podkład dający przepięknie naturalny efekt, efekt drugiej skóry. Jest to wrażenie bardzo wypielęgnowanej, gładkiej i miękkiej wizualnie, ale też w dotyku skóry. Nie mamy tutaj glow, nie mamy tutaj też zmatowienia skóry i mamy tylko i wyłącznie poprawę kolorytu oraz właśnie jej struktury. Podkład zawiera tylko i wyłącznie pigmenty mineralne i są to pigmenty otoczkowane, które są hydrofobowe, więc kiedy pojawi się na naszym policzku łza szczęścia albo inna wilgoć, to makijaż nie drgnie. Dzięki właściwościom regeneracyjnym jest to podkład, który doceni osoba starająca się dbać w maksymalnym stopniu o cerę, ale też ktoś, kto w tym momencie ma podrażnioną skórę, może po jakichś czynnikach zewnętrznych, lub osoba o cerze bardzo, bardzo wrażliwej, również dojrzałej. Podkład możemy aplikować dowolnie, natomiast myślę, że najwygodniej będzie po prostu nakładać go dłońmi. Ma kremową, taką delikatną konsystencję, bardzo przyjemną w dotyku, przypominającą serum, w tym przypadku serum proteinowo-peptydowe. Mamy tutaj też wyciąg z nasion migdału, który również wzmacnia cerę i dodaje jej wilgoci, takiej też optycznej. Dzięki temu podkład przepięknie się stapia i właśnie daje ten efekt drugiej, zdrowej, wypoczętej i nawilżonej skóry.